Gość Radia Gdańsk.
W studiu Radia Gdańsk profesor Jacek Piskozub, oceanolog, klimatolog, wiceprzewodniczący zespołu doradczego do spraw kryzysu klimatycznego przy prezesie Polskiej Akademii Nauk. A rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Panie profesorze, co pan sobie myśli o tegorocznym lecie?
Myślę, że jest chłodniejsze niż wiele poprzednich i wiem też dlaczego. Powód jest prosty. Ta olbrzymia fala upałów, która stała nad Francją i Hiszpanią, to był wyż, który stał. Wyże nie są nieskończenie wielkie, bo jesteśmy na obracającej się planecie, więc gdzieś musiał być niż. Po prostu niże przechodziły przez Polskę, a dokładnie nawet taka cyrkulacja była, że między wyżem a niżem, że mieliśmy cały czas wiatr północny, czyli ze Skandynawii. No więc myśmy, że tak powiem, mieli drugą stronę medalu, którą było olbrzymi upał na zachodzie Europy.
A dla pana to jest ciekawostka, anomalia, czy nie powiem dzień jak co dzień, ale może coś, co nie jest niczym nadzwyczajnym?
Znaczy, każde takie zjawisko jest <laughs> całkowicie naturalne, jeżeli traktujemy je osobno. Natomiast jeżeli patrzymy na ich statystyki, to niestety to się zdarza coraz częściej. Mamy coraz częściej fale upałów, mamy coraz częściej ekstremalne deszcze, no i wiemy dlaczego. No dlatego, że atmosfera jest cieplejsza w Polsce już o 2 stopnie w ostatnich latach jest cieplejsza niż było, powiedzmy, w moim dzieciństwie.
No właśnie, ale ktoś powie, jakie zmiany klimatyczne, jakie globalne ocieplenie, przecież co to za lato zimno i chociaż wcale nie jest zimno, ale takie odczucie można mieć, bo jakbyśmy tutaj za okno spojrzeli, to szaro, buro i nie zachęca.
Znaczy na dwa sposoby mogę odpowiedzieć. Po pierwsze, to było lato takie, jak ja pamiętam z dzieciństwa, dokładnie takie samo, co teraz jest wyjątkiem, a po drugie zawsze odpowiadam na to, której części słowa globalne nie rozumiesz, bo globalne ocieplenie się liczy jednak na danych globalnych. To nie znaczy, że w każdym miejscu świata w każdej chwili musi być cieplej niż przeciętnie. W niektórych miejscach będzie chłodniej. Nawet powiedziałem powód, jeżeli w jednym miejscu stoi wyż, to w innym musi być niż, a między nimi musi być wiatr z północy. No, tak to działa, natomiast średnio jest coraz cieplej.
I mamy kłopot z odróżnieniem pogody od klimatu? Tak mówię, mamy, no w ogólnym rozumieniu, tak.
Myślę, że większość ludzi tego nie rozumie, bo pyta klimatologów o to, jaka będzie pogoda pojutrze, a co gorsza za 2 tygodnie, czego nawet modele tak naprawdę nie wiedzą. Nie, klimat to jest średnia.
O tym jeszcze porozmawiamy dzisiaj za chwilę. Klimat to jest średnia. A gdyby tak właśnie na średnią spojrzeć, to na przykład takie zjawiska jak piątkowe opady, które przeszły także nad Gdańskiem, skutkując podtopieniami na szczęście nie długotrwałymi, bo ta woda spłynęła, ale jednak te podtopienia się pojawiły. To jest coś ekstremalnego, czy to jest coś, do czego powinniśmy się przyzwyczaić i po prostu sobie wkalkulować w codzienność to, że tak już będzie?
To jest, mogę powiedzieć, to jest jedno i drugie, w tym sensie, że myśmy mieli przez ostatnie tam 30 lat dwa razy opad stuletni, który każdy z nich podwyższał definicję opadu stuletniego w Gdańsku. Ten nie był stuletni tylko dlatego, że były te dwa poprzednie. Pewnie gdyby nie było tych dwóch deszczy nawalnych tam powiedzmy w pierwszej i drugiej dekadzie tego wieku, to mógłby być deszcz stuletni w Gdańsku. Po prostu sytuacja jest taka, że w atmosferze cieplejszej średnio w Polsce o 2 stopnie mamy średnio więcej pary wodnej o 15%. Skutki tego są odczuwalne. To od razu dodam, że ktoś powie, no to dlaczego mamy suszę? Dlatego, że większa temperatura to także jest większe parowanie.
Kolejne pytanie, które się pojawia, prawda?
Też nas w dzieciństwie uczyli, że praktycznie tak, że susza to jest brak opadu. Nie. W zmieniającym się świecie o rosnących temperaturach susza to jest nawet stały, a nawet rosnący lekko opad, ale także rosnące parowanie.
A susza się ogranicza do tak zwanej suszy hydrologicznej, bo ostatnio widziałem, że nam susza meteorologiczna też grozi.
No nie, to są różne definicje tego, jak to długo trwa. Meteorologiczna to taka krótkotrwała, hydrologiczna to jest już taka, która wpływa na to.
Ta hydrologiczna jest poważniejsza, rozumiem.
Tak, to już jest taka, że gleba jest sucha.
I z nią mamy do czynienia od lat.
No mieliśmy już taki rok, że w Małopolskim studnie wysychały latem. To właśnie była susza hydrologiczna i powiem, że i opady tego lata były tam zupełnie przeciętne, natomiast temperatura była znacznie wyższa.
To rodzi się pytanie, jak żyć? Tak banalnie. W tym sensie, czy my jesteśmy w stanie w ogóle przewidywać, pan mówił, nie chodzi mi teraz o prognozowanie i tak dalej, ale mam na myśli to, że urzędnicy bardzo często mówią, no spadło tak dużo litrów wody w krótkim czasie, że nie jesteśmy. I to już od lat słyszymy te tłumaczenia, że no, żaden system tego nie odbierze i trudno z tym polemizować, no bo żaden system kanalizacji tego nie odbierze w takim krótkim czasie.
No dokładnie.
Ale te tłumaczenia gdzieś tam słyszymy od lat. Czy my powinniśmy zmienić generalnie politykę przestrzenną, to jak prowadzimy pewne inwestycje, jak to wygląda?
Bez wątpienia, bo w Polsce przestrzenny jest totalny bezład. Tu oczywiście chodzi o tą tak zwaną betonożę. Zabetonowujemy rejony, które przedtem były zielone i w wyniku tego deszcz zamiast wsiąkać spływa. To jest oczywiste, ale to...
Ale to jest już dyskusja, która od kilku lat trwa i dalej zabetonowujemy.
Tak, ale to jest bardzo wiele rzeczy, które robimy źle. My osuszamy ciągle mokradła, zamiast je powiększać, co powinno być, bo jednak nawet większą niebezpieczeństwem w dłuższym okresie czasu w Polsce będą susze, więc musimy mieć zapasy wody.
Aha.
To nie jest sprzeczne, że mamy jednocześnie olbrzymie opady i susze, właśnie tak jak mówiłem, bo susze są spowodowane wyższą temperaturą, a nie mniejszymi opadami. A zresztą te opady też mają teraz tendencję do bycia właśnie w takich dużych, dużych blokach, w deszczach nawalnych podczas burz, które ciężko jest ziemi wchłonąć w każdych warunkach i to po prostu spływa w dół. Więc jak nie będzie zbiorników retencyjnych i tak dalej, to my nie tylko będziemy mieli powodzie, ale jeszcze z drugiej strony stracimy tę wodę, która będzie potrzebna choćby dla rolnictwa. Więc my o tym w ogóle nie myślimy. My nie myślimy o wielu rzeczach.
O poziomie morza w ogóle nie wspomnę, co w Gdańsku jest fundamentalnie ważne.
To zaraz spróbujemy o tym pomówić, bo przynajmniej jeżeli chodzi o zbiorniki retencyjne pan wywołał, to w Gdańsku nie jest chyba tak źle, porównując przynajmniej do innych miast w Polsce.
No, dużo zrobiono, ale naprawdę dużo też trzeba zrobić, bo to, co było robione w XIX wieku, było dla znacznie mniejszego miasta i przy znacznie mniejszych opadach.
Raczej tutaj jesteśmy dużo zrobiono, prawda?
My w tej chwili mamy...
A to, co w ostatnich latach zrobiono, no bo jednak tych zbiorników przybywa.
Nie, no, ja myślę, że gdyby nie zrobiono tych zbiorników retencyjnych, znaczy nie mam danych, mówię z intuicji, które zrobiono przez ostatnie 20 lat, to pewnie mieliśmy znacznie większy problem podczas tego dnia dużych opadów. Być może by mieliśmy więcej zalanych ulic, znaczy znacznie więcej. Nie mieliśmy i to możliwe jest, że to jest właśnie dzięki zbiornikom retencyjnym, bo naprawdę straty w Gdańsku nie były aż takie duże jak na opad, który wynosił miejscami 90 mm. 90 mm to jest jakby w każdym miejscu spadło 9 cm deszczu i gdyby to nie spływało, to tyle by stało.
I to było 10 minut, tak?
Nie, to znaczy to był taki maksimum tego, ale to ogólnie chodzi o to, że tyle spadło przez dzień.
Trochę więcej. Czy to był 90 litrów, to była dobowa suma.
No i tyle musi spłynąć z każdego miejsca. Więc jeżeli to się udało przy minimalnych zalaniach, to znaczy, że nie było źle.
Czyli tutaj, rozumiem, pan by oceniał dobrze ten system.
Oceniałbym dobrze, no ale za 10 lat może przyjść 150 mm, a może za 10 200.
Idziemy w dobrą stronę, tak?
Naprawdę to jest wyścig. To nasza infrastruktura ściga się ze zmianami klimatu.
A my jesteśmy w stanie wygrać? Czy zmiany klimatyczne będą zawsze krok do przodu?
To znaczy z deszczami może wygramy, a z poziomem morza niestety nie, bo to jest coś, co jest nieuchronne i to zależy od tego, co robimy w tej chwili, znaczy od tego, ile w tej chwili napakujemy do atmosfery dwutlenku węgla, to z tym będziemy się jeszcze, z poziomem morza będziemy się przez setki lat jeszcze co najmniej męczyć. Znaczy nasi potomkowie będą nas przeklinać za to, co zrobiliśmy w tym wieku.
To brutalnie brzmi.
Totalnie prawdziwie.
Okej. To morza się trzymając, poziom morza, rozumiem, rośnie i rosnąć będzie. I na to się powinniśmy szykować systemowo.
Tak, no w ostatnie 10 lat to już było mniej więcej 4,5 centymetra, mówię globalnie. To jest ciężej na Bałtyku zmierzyć, bo u nas poziom morza roczny zależy od tego, ile mieliśmy sztormów zimą, bo wtedy jest spiętrzenie są nawet o metr, więc to taki bardzo zaszumiony jest seria, ale jeżeli popatrzymy na dłuższą serię, to jest ona identyczna jak na świecie, a na świecie niestety jest coraz wyższy tempo wzrostu poziomu morza i spodziewamy się przy takim przyspieszeniu, jakie jest w tej chwili, że to będzie od 80-100 centymetrów powyżej poziomu sprzed okresu przemysłowego, czy powiedzmy z XIX wieku. Co także dotyczy, zawsze mówię, nabrzeży w Gdańsku, które jak się remontuje, to się ich nie podwyższa, a już się poziom morza podwyższył o 20 parę centymetrów, a podwyższy się następne. Znaczy ja nie rozumiem, dlaczego my w ogóle nawet nie zaczynamy niczego robić w sprawie podwyższenia się poziomu morza.
A powinniśmy. Jesteśmy spóźnieni w tej kwestii?
Powinniśmy, znaczy tak, ale w Gdańsku trzeba by także planować. To nie jest rzecz potrzebna na jutro, ale w tym wieku powinniśmy zbudować wrota powodziowe na obu ujściach Wisły, znaczy Martwej i Śmiałej, żeby Gdańsk zabezpieczyć przed sztormami, kiedy poziom morza będzie wyższy o te powiedzmy 60-70 centymetrów, bo to już ze spiętrzeniem kołometrowym będzie wystarczało, żeby zalać parę dzielnic Gdańska. I to się zdarzy w tym wieku, no więc coś musimy zrobić. Wiemy, co trzeba zrobić, tylko po prostu trzeba zacząć planować, tak.
Tylko trzeba to zrobić po prostu. Mhm.
Panie profesorze, morza się trzymając przez moment, chcę pana zapytać o sinicę. Wczoraj naszym gościem była szefowa Sanepidu Wojewódzkiego i mówiła między innymi o tym, że to jest rekordowy pod względem liczby zamknięć kąpielisk z powodu sinic sezon. Już ponad 60 razy tylko w lipcu były one zamykane. To jest no, taka liczba przewyższająca na przykład zeszły sezon trzykrotnie. Z czego to wynika? Czemu tych sinic jest tak dużo?
Znaczy mnie to tak zaskoczyło w pierwszej chwili, bo sinice oczywiście lubią ciepłą wodę, a w tym roku nie mieliśmy ciepłej wody zanadto, ale jest jeszcze jeden czynnik dość ważny. Zakwity sinic są możliwe, kiedy już nie ma już w morzu azotu. Inaczej po prostu inne organizmy wyprzą sinice, a sinice potrafią wiązać azot z atmosfery. Są to bardzo, bardzo ciekawe i starożytne organizmy. Myśmy starali się zmniejszyć zanieczyszczenie Bałtyku, zresztą słusznie, które zanieczyszczaliśmy fosforem i azotem. Z tym, że lepiej nam idzie oczyszczanie, znaczy zmniejszanie zrzutów azotu do Bałtyku niż fosforu. Skutek jest taki, że w tej chwili sinice zamiast na końcu sierpnia czy we wrześniu mają już w tej chwili zakwity na przełomie lipca i sierpnia, ponieważ już wtedy inne organizmy nie mogą mieć zakwitów, mogą mieć tylko sinice i nawet jeżeli temperatura nie jest wyższa niż przeciętna, to sinice mają już idealne warunki do rozwoju. Znaczy to jest też nasza robota, ale zupełnie zaskakujący czynnik, o którym nikt nie pomyślał, że jeżeli nie będziemy usuwali w takich samych ilościach azotu i fosforu, to stworzymy warunki do rozkwitu sinic.
A z czego to wynika?
No po prostu no za jedno i drugie z działalnością człowieka, po prostu fosfor widocznie łatwiej jest wyłapać w oczyszczalniach i tak dalej niż azot, który spływa także, znaczy jedno i drugie spływa zarówno z ścieków miejskich, jak i z pól.
Bo to na pewno działalność człowieka gdzieś w tle.
W tej chwili nie będę tutaj zaryzykował, że wiem dokładnie, jakie są proporcje, ale widziałem liczby, że HELCOM, ta organizacja, która się zajmuje, że tak powiem, stanem Bałtyku, podawało, jak się w różnych krajach Bałtyku zmniejszyło jedno i drugie i widać, że wszędzie jest ten problem, właśnie większy problem z usuwaniem fosforu niż azotu z naszych ścieków.
Trzeba by to było zbadać dokładnie, tak? Czyli nowy, rozumiem, trop w sprawie sinic może być. Tak pan do tego...
Tak, no znaczy to nie jest jakieś odkrycie naukowe, to jest po prostu skojarzenie <laughs> dwóch znanych faktów.
Nie chodzi mi o nowy trop w nauce, tylko tutaj w naszej sytuacji. Ale chcę pana jeszcze o przyszłość zapytać, bo Stowarzyszenie Ekologiczne Ekounia pisze między innymi o tym, że tych zakwitów sinic będzie jeszcze więcej i uderza w inwestycje w elektrownię jądrową, która jest tutaj planowana w Pomorskiem. Ekounia pisze, między innymi podpierając się ekspertyzą Instytutu Oceanologii Polskiej Akademii Nauk, w którym pan pracuje, o tym, że będzie bardzo duży wzrost temperatury. Takie są obawy, rozumiem, tak?
Znaczy większy, jak się wydaje, oczywiście lokalnie, ale większy niż w tym modelowaniu, które tam zrobiono w tej ekspertyzie środowiskowej, bo im wyszło, że będzie mniejsze ocieplenie wody w tej elektrowni niż w elektrowniach, które mają trzy razy mniejszą moc, więc coś tam chyba pomylili.
Temperatury wody w Bałtyku jeszcze z powodu funkcjonowania elektrowni.
Natomiast o ile to nie będzie, to jest oczywiste, że w najcieplejszym miejscu naszego wybrzeża, jakim się stanie okolice elektrowni, będą najlepsze warunki dla sinic. No, to tak się dzieje wszędzie na świecie. Znaczy bywały elektrownie, które musiały wstrzymywać produkcję, bo zakwity sinic, a także innych organizmów w tej ocieplonej przez elektrownię wodę zatykały wloty wody do elektrowni. Aż tak, ja nie mówię, że aż tak u nas źle będzie, bo to raczej w morzach cieplejszych niż nasze, ale to w tym kierunku pójdzie.
Ale to jest bardzo lokalne zjawisko wyłącznie przy obiekcie występujące, czy ono może się rozszerzać?
Nie, no to będzie lokalne. Znaczy w tym modelowaniu oni twierdzili, że ta plama ciepła będzie tam kilkaset metrów miała. Ja bym powiedział, że raczej kilka kilometrów, ale nie więcej. Taka o więcej niż powiedzmy 1-2 stopnie ogrzanie wody, ale to lokalnie można spodać lokalny zakwit sinic jak najbardziej. Jeżeli tam będą miał wystarczającą temperaturę do zakwitu, a w innych miejscach nie, no to zakwitną tam.
No ale to być może to nie będzie miało takiego wpływu na turystykę. Wszystko to się łączy nam jakoś w jedną całość. Pani Małgorzata do nas napisała z pytaniem do pana. Czy istnieje możliwość przy tak zmiennych parametrach stworzenia modelu pogody z wyprzedzeniem, powiedzmy półrocznym, tak pisze pani Małgorzata, u nas, tutaj dla naszego regionu? I podaję przykład Władysławowo, pogoda ściśle powiązana z turystyką, forma zarobkowa to jest, znaczy turystyka to jest forma utrzymania dla wielu mieszkańców, no i oni mają szansę w tym nieprzewidywalnym pogodowym świecie na coś przewidywalnego?
Nie bardzo. Znaczy, przewidywanie, znaczy są instytucje, które próbują robić tak zwane sezonowe prognozy na powiedzmy, co będzie jesienią, co będzie zimą, co będzie wiosną najbliższego roku.
Ale to też, rozumiem, moglibyśmy napisać razem za chwilę.
Ale to tak, ale to bardzo słabo się sprawdza. Jedno, co się w miarę sprawdza, to jest zima w naszym rejonie, bo to zależy od tego, jaki jest układ temperatur na Atlantyku.
Mhm.
To są rzeczy powoli się zmieniające i wpływają. To znaczy, mówiąc krótko, czy będzie wiało z zachodu, czyli będzie ciepło, czy będzie wiało z innych kierunków, czy będzie zimno. To się jako tako daje przewidzieć na parę miesięcy naprzód.
Czyli łatwiej przewidzieć zimę, rozumiem.
Tak, ale nie wiem, czy to dla turystyki nad morzem jest ważne, raczej mało. Może bardziej do tego, czy będziemy mieli śnieg.
No niestety, a z tym latem nie ma opcji.
Nie, z latem to w ogóle, to praktycznie w ogóle nie działa. Znaczy ja zawsze żartuję żonie, że jak przewidują, że przyszły miesiąc będzie ciepły, to niech wyciąga kurtkę z szafy, bo pewnie będzie zimny. Znaczy, mówiąc krótko, to sprawdzalność jest 50% praktycznie tych prognoz, czyli żadna.
Panie profesorze, kończąc naszą rozmowę, chcę tak pana zapytać bardzo, no nie chcę powiedzieć pompatycznie, ale ani nie podniośle, ale tak na dobrą sprawę, bo powiedział pan o tym, że przyszłe pokolenia będą miały do nas poważne pretensje. Powiedział pan o tym, że mamy spóźnione pewne działania, chociażby te związane z podnoszeniem się poziomu morza, co jednak nas tutaj, mieszkańców Wybrzeża, powinno dość mocno interesować. Jak pan patrzy na pewne działania społeczne, na działania polityków, na postawy też biznesu, generalnie, to pan ma w ogóle jakiekolwiek złudzenia, że poważnie traktujemy te sprawy? Te zagrożenia związane ze zmieniającym się klimatem? Ja zostawiam to, czy to człowiek ma na to wpływ, czy nie ma. No zmienia się ten klimat.
Człowiek ma na to wpływ, ale powiem tak, że to nie tylko dotyczy Polski, tylko świata. Jestem coraz większym pesymistą. My naprawdę jesteśmy tą żabą gotującą się w wodzie, która po prostu stara się nie zauważa zmian, ponieważ następują powoli, twierdzi, że wszystko będzie dobrze. To znaczy nie widać żadnych ruchów, nawet żeby zmniejszyć emisje. Nie mówię do zera, ale jakikolwiek. Nasze emisje gazów cieplarnianych, które wiemy, że powodują kryzys klimatyczny, są co roku większe. Jedynym wyjątkiem była pandemia, ale to nie było celowe działanie, to był przypadek i nawet bym powiedział katastrofa.
To był przypadek, można powiedzieć.
Jeżeli będziemy mieli wojnę atomową, to na pewno też zmniejszą się znacznie emisje, ale to nie jest coś, do czego powinniśmy dążyć, więc ja nie bardzo nie wiem, jakie jest rozwiązanie, jeżeli politycy twierdzą. Ja tu zacytuję Gretę Thunberg, która ostatnio nie jest popularna, ale ja szanuję tę osobę, która powiedziała, że politycy, która rozczarowała się w którymś momencie, powiedziała, że politycy dzielą się na tych, którzy mówią, że się przejmują klimatem i tym, którzy się nie przejmują, ale żadni nic nie robią.
I to będzie bardzo, oj, smutna puenta. Smutna puenta naszej rozmowy.
Smutna, ale smutna, naprawdę smutna, ale to nie idzie w dobrą stronę.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, za to spotkanie.
Gość Radia Gdańsk.